Ten film przedstawia pierwszą z czternastu mrocznych prawd, które mogą wstrząsnąć losem Dubaju. Szybki rozwój Dubaju sprawił, że pojawiające się wraz z nim zagrożenia stały się niewidoczne. Jeśli jesteście gotowi, zacznijmy przyglądać się pęknięciom ukrytym pod blaskiem witryn sklepowych. jeden. Prawda o kobietach nocy. W ciągu dnia Dubaj przypomina błyszczącą scenę filmową. Jednak po zachodzie słońca ukazuje się mroczna strona tego świata. Za hotelami, drapaczami chmur i rozświetloną dzielnicą Marina kryje się rzeczywistość, o której niewiele osób mówi. Kobiety sprowadzane do Dubaju z ubogich regionów Azji i Afryki często wyruszają w podróż, sądząc, że znajdą pracę w branży turystycznej lub hotelarskiej. Płacą wysokie opłaty pośrednikom, a nawet zadłużają się. Jednak po przybyciu do Dubaju ich paszporty są konfiskowane i są one poddawane kontroli. Większość z nich jest zmuszana do spłacania długów w zamkniętych pomieszczeniach, luksusowych rezydencjach lub tajnych barach. W razie potrzeby przez wiele lat. Mimo że Dubaj jest miejscem rządzonym przez prawo islamskie, ten podziemny świat funkcjonuje cicho w centrum miasta. Podczas tajnych imprez organizowanych w Deira i Marina ultrabogaci obcokrajowcy są przyjmowani w zamkniętych pomieszczeniach chronionych przez prywatną ochronę. Wszystko jest zaplanowane tak, aby informacje o tych miejscach nie przedostały się na zewnątrz. Niektóre kobiety biegają za ludźmi w windach i hotelowych holach, aby dotrzeć do klientów. Ponieważ od tego zależy ich przetrwanie. Nikt nie mówi o tym świecie. Dubaj chce się prezentować jako idealny raj. Jednak pod powierzchnią tego raju cicho rozrasta się cień zapomnianych żyć. dwa. Miasto zalane w ciągu jednego dnia. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Dubaj doświadczył jednego z najbardziej wstrząsających wydarzeń w swojej historii. W ciągu zaledwie dwudziestu czterech godzin miasto otrzymało tyle deszczu, ile zwykle otrzymuje w ciągu roku. Jedno z najbardziej ruchliwych lotnisk na świecie, Dubai International Airport, zamieniło się w jezioro. Terminale znalazły się pod wodą, a samoloty musiały czekać w kolejce na poboczu. Luksusowe samochody zostały porwane przez wodę i zniesione z autostrad. System metra całkowicie się zatrzymał. Odwołano ponad dwanaście tysięcy lotów, a miasto dosłownie stanęło w miejscu. Władze określiły tę katastrofę jako nadzwyczajne zjawisko pogodowe, ale w rzeczywistości problem był znacznie głębszy. Infrastruktura Dubaju nie została zaprojektowana tak, aby wytrzymać opady deszczu na takim poziomie. Miasto przez lata rozwijało się dzięki sztucznym wyspom, ogromnym wieżowcom i projektom turystycznym, ale infrastruktura kanalizacyjna nie nadążała za tym tempem rozwoju. Po kryzysie władze ogłosiły budowę nowego systemu kanalizacyjnego o wartości ośmiu miliardów dolarów. Pytanie brzmi jednak, jeśli jeden dzień deszczu może sparaliżować Dubaj, to jak długo miasto wytrzyma coraz częstsze zjawiska klimatyczne?
trzy. Cmentarzysko supersamochodów. Od lat w internecie krążą zdjęcia porzuconych luksusowych samochodów w Dubaju.
Ferrari, Lamborghini, Maserati.
Pokryte kurzem, czasem z kluczykami w stacyjce, czasem z małymi notatkami, pozostawione na parkingach, gdzie niszczeją. Kiedy ludzie po raz pierwszy zobaczyli te zdjęcia, pomyśleli, że to chwyt reklamowy lub pokaz bogactwa. Jednak rzeczywistość jest znacznie bardziej bolesna. Kiedyś osoba, która nie była w stanie spłacić swoich długów w Dubaju, miała nie tylko problem finansowy. Groziło jej również więzienie. Upadłość firmy, niewypłacalność czeku lub niemożność spłaty kredytu mogły skutkować postępowaniem karnym. Dlatego wielu obcokrajowców opuściło kraj, aby uniknąć więzienia. Wsiadając do samolotu, musieli zostawić swoje samochody, rzeczy osobiste, a czasem nawet pracę. Dlatego nawet dzisiaj różne dzielnice Dubaju nazywane są cmentarzyskiem supersamochodów. Niektóre samochody pozostają nietknięte przez miesiące, blaknąc pod pustynnym słońcem. Obrazy te są cichym dowodem bezlitosności systemu gospodarczego Dubaju. W ostatnich latach wprowadzono zmiany w prawie, łagodząc przepisy dotyczące dłużników, ale obraz porzuconych samochodów rozprzestrzenił się już na cały świat. cztery. Miasto, które nie należy do nikogo. W Dubaju mieszka około trzy i pięć dziesiątych miliona osób, ale tylko dziesięć procent z nich to obywatele Emiratów. Pozostałe dziewięćdziesiąt procent to zagraniczni pracownicy, menedżerowie, przedsiębiorcy, ich rodziny. Oznacza to, że miasto opiera się prawie wyłącznie na tymczasowej populacji. Powód tej tymczasowości jest bardzo prosty. Nawet jeśli urodziłeś się w Dubaju, nie możesz zostać obywatelem. Nie możesz zostać obywatelem, nawet jeśli twoja rodzina mieszka w Dubaju od czterdziestu lat. Jeśli stracisz pracę, masz około trzydzieści dni na opuszczenie kraju. Sytuacja ta powoduje, że setki tysięcy ludzi żyją w ciągłej niepewności. Dzieci rodzą się w Dubaju, dorastają tam, czują się częścią miasta, ale oficjalnie są traktowane jako goście. Kupują domy, ale nie mogą uzyskać obywatelstwa. Zakładają firmy, ale wszystko może się skończyć z dnia na dzień. pięć. Świat, w którym lwy podróżują na tylnym siedzeniu. Bycie bogatym w Dubaju to nie tylko posiadanie pieniędzy. Aby pokazać swoją siłę, trzeba wykraczać poza zasady. Dlatego niektórzy milionerzy wybierają jako zwierzęta domowe lwy, tygrysy i lamparty. Widok lwa siedzącego na tylnym siedzeniu Rolls-Royce'a stał się niemal codziennością w mediach społecznościowych. Cena lwiątka wynosi średnio pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Jednak nie chodzi tu o pieniądze, ale o status. Zdjęcia te, które mają miliony wyświetleń, są niczym bilet wstępu do klubu bogaczy. Problem polega na tym, że zwierzęta te rosną. W miarę dorastania stają się niekontrolowane, a ich dzikie instynkty powracają. W tym momencie właściciele je porzucają.
Niektóre z nich są wypuszczane na pustynię, inne wysyłane do tajnych farm, gdzie panują złe warunki. W dwa tysiące siedemnastym roku Dubaj zakazał posiadania dzikich zwierząt, ale przepis ten nie obowiązuje w willach bogaczy. Nadal w tajemnicy przemyca się młode zwierzęta z Afryki i Azji. Według międzynarodowych organizacji Dubaj jest jednym z najszybciej rozwijających się ośrodków nielegalnego handlu egzotycznymi zwierzętami. sześć. Sonapur pod blaskiem przepychu. Wszyscy znają lśniącą twarz Dubaju, ale niewielu widzi ciemną stronę, która ją podtrzymuje. Ta ciemna strona nazywa się Sonapur. Chociaż w języku hindi oznacza to złote miasto. Nie ma tu złota. Mieszka tu ponad sto pięćdziesiąt tysięcy imigrantów, którzy budują wieżowce i luksusowe hotele w Dubaju. Większość z tych pracowników pochodzi z Indii, Pakistanu, Bangladeszu i Filipin. Przyjeżdżają do Dubaju, zaciągając długi, aby utrzymać swoje rodziny w ojczyźnie. Obiecuje się im czyste zakwaterowanie, regularną pensję i ubezpieczenie zdrowotne. Jednak po przybyciu do miasta rzeczywistość okazuje się zupełnie inna. Sonapur przypomina wielki obóz złożony z ciasnych budynków. Sześć osób mieszka w maleńkim pokoju. Temperatura przekracza pięćdziesiąt stopni, ale klimatyzacja często działa słabo. Pracownicy pracują od dziesięciu do dwunastu godzin dziennie w palącym słońcu. Pod koniec miesiąca otrzymują średnio osiemset dirhamów, czyli około dwieście dolarów. Ponieważ większość tej kwoty muszą wysłać swoim rodzinom, pozostaje im bardzo niewiele. Ich posiłki są zazwyczaj takie same: ryż, fasola i woda. Mijają miesiące, a menu pozostaje niezmienne. Niektórzy z nich mają paszporty zatrzymane przez pracodawców i dlatego nie mogą nawet opuścić obozu. Większość z tych ludzi nigdy nie wejdzie do hoteli, które budują jako klienci. Bogactwo Dubaju opiera się właśnie na tych niewidzialnych plecach. siedem. Ukryte sekrety Burdż Chalifa. Burdż Chalifa jest opisywany jako duma Dubaju. Najwyższy budynek świata wznosi się pośrodku pustyni jak stalowy włócznia przebijająca niebo. Jednak w tym gigantycznym budynku kryje się nieznana prawda. Budynek ma ponad dwieście pięter, ale nie wszystkie są użytkowane. Powyżej około sto sześćdziesiąt piętra znajdują się puste stalowe konstrukcje. Oznacza to, że ta wysokość nie wynika z potrzeby, ale z chęci popisania się. Większość mieszkań w budynku również stoi pusta. Koszt życia tutaj jest bowiem niewiarygodnie wysoki. Miesięczne koszty utrzymania jednego mieszkania są równe rocznym dochodom większości ludzi. Dlatego setki luksusowych mieszkań albo nie są w ogóle użytkowane, albo istnieją tylko na papierze. A być może najbardziej zaskakujące jest to, że Burdż Chalifa nie jest podłączony do systemu kanalizacyjnego. Tak, to prawda. Odpady z najsłynniejszego budynku świata są codziennie zbierane przez dziesiątki ciężarówek. Ciężarówki te czekają w kolejce wokół budynku i wywożą tony odpadów poza miasto.
osiem. Miasto pełne pustych wieżowców. Dubaj przez wiele lat był opisywany jako najszybciej rozwijające się miasto świata. Na każdym rogu powstawały nowe wieżowce, a każdego roku otwierano luksusowe projekty o powierzchni setek tysięcy metrów kwadratowych. Jednak za tym szybkim rozwojem kryje się ogromna pustka. Obecnie około trzydzieści procent luksusowych wieżowców w Dubaju stoi pustych. W niektórych z nich od lat nie zapaliło się ani jedno światło. Budynki te zostały zakupione nie po to, aby ludzie w nich mieszkali, ale jako narzędzia inwestycyjne. Dla bogatych inwestorów zakup mieszkania jest jak zakup drogiego zegarka lub przedmiotu kolekcjonerskiego. Celem nie jest mieszkanie, ale przechowywanie pieniędzy. W dzielnicach takich jak Business Bay, Downtown i Dubai Marina realizowane są ogromne projekty, ale wiele z nich to tylko piękne z zewnątrz szklane pudełka. Nie ma w nich ani rodzin, ani życia. Kiedy nocą przelatujesz nad Dubajem, światła miasta wyglądają jak galaktyka. Ale za tymi światłami kryje się wielka cisza. Większość błyszczących okien to w rzeczywistości puste ściany.
Dziewięć, Tonasi Kud, Wyspa Palmowa.
Palm Jumeirah jest jednym z największych dzieł Dubaju prezentowanych światu. Ta sztuczna wyspa, która z lotu ptaka wygląda jak gigantyczna palma, jest reklamowana jako cud inżynierii. Luksusowe wille, prywatne plaże, widoki warte miliony dolarów. Jednak rzeczywistość jest inna. Wyspa powoli tonie z każdym rokiem. G twierdzą, że wyspa zapada się średnio o pięć milimetrów. Choć liczba ta wydaje się niewielka, w dłuższej perspektywie oznacza to duże zagrożenie. Aby zbudować wyspę, zakłócono naturalny przepływ wody pod powierzchnią morza. Wraz ze zmianą kierunku przepływu wody rozpoczęła się erozja. Wody, które kiedyś były turkusowe, dziś są bardziej mętne. Ponad siedemdziesiąt procent koralowców zniknęło. Życie morskie w okolicy uległo znacznemu zniszczeniu. Ponadto mieszkańcy wyspy ponoszą ogromne koszty. Każdego roku wydaje się setki tysięcy dolarów na utrzymanie stabilnego gruntu, zapobieganie erozji wybrzeża i ochronę piasku wokół willi. Wyspa stała się więc nie tyle sukcesem inżynierii, co ogromnym projektem wymagającym ciągłych nakładów finansowych. dziesięć. Zbliżające się zagrożenie śmiertelnymi upałami. Lata w Dubaju zawsze były gorące. Jednak lato dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przekroczyło nową granicę. Termometry wskazywały czterdzieści trzy stopnie, a wilgotność wzrosła do dziewięćdziesięciu pięciu procent. Ta kombinacja spowodowała, że odczuwalna temperatura osiągnęła poziom sześćdziesięciu dwóch stopni. Jest to zaledwie kilka stopni poniżej granicy wytrzymałości ludzkiego organizmu. Naukowcy mierzą to zagrożenie za pomocą temperatury termometru mokrego.
Kiedy wartość ta osiąga trzydzieści pięć stopni, organizm nie jest już w stanie schłodzić się poprzez pocenie się. Oznacza to, że nawet przebywając w cieniu, w krótkim czasie pojawia się zagrożenie życia. Podaje się, że w niektórych dniach Dubaj zbliża się do tej granicy w przerażającym tempie. Przyczyną tych ekstremalnych temperatur nie jest tylko pora letnia. Coroczne ocieplenie wód powierzchniowych Zatoki Arabskiej powoduje wzrost wilgotności. Gęsta zabudowa miasta zatrzymuje ciepło, nie pozwalając na obniżenie temperatury nawet w nocy. Dawniej trwające kilka godzin zagrożenie dzienne przekształciło się w presję trwającą przez cały dzień. Sytuacja ta dotyka przede wszystkim pracowników zatrudnionych na otwartych przestrzeniach. Prace budowlane, drogowe, sprzątanie, transport – wszystko to z roku na rok staje się coraz trudniejsze. Zużycie energii elektrycznej rośnie, obciążając system energetyczny. Niektórzy eksperci twierdzą, że w przyszłości Dubaj może być zmuszony do wprowadzenia zakazu wychodzenia na zewnątrz w określone dni. jedenaście. Iluzja miasta bez podatków. Dubaj przez lata był reklamowany jako raj bez podatków, przyciągając biznesmenów, inwestorów i przedsiębiorców z całego świata. Nie ma podatku dochodowego, nie ma podatku od zysków kapitałowych.
Brzmi świetnie.
Jednak życie bez podatków w Dubaju jest w dużej mierze iluzją. Nie ma podatku dochodowego, ale opłaty za licencje firmowe są wysokie. System sponsorowania jest kosztowny. Wizy, pozwolenia na pracę, opłaty drogowe, koszty pobytu, stale odnawiane licencje, koszty nieruchomości. Wszystko to działa jak pośrednie podatki od dochodów państwa. Na papierze nie ma podatków, ale z portfela wychodzi sporo pieniędzy. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wprowadzono dziewięcioprocentowy podatek od zysków przedsiębiorstw. To jasno pokazało, że Dubaj nie jest już całkowicie wolnym od podatków regionem. Presja świata rośnie. Regulacje O E C D, kontrole przeciwdziałające praniu brudnych pieniędzy, oczekiwania dotyczące przejrzystości. Dubaj nie może już kontynuować swojej dawnej polityki poufności i korzyści. Ponadto najniżej opłacani pracownicy, mimo że ponoszą ciężar miasta, zarabiają najmniej. Bogatym obcokrajowcom żyje się wygodnie, podczas gdy tysiące osób zatrudnionych w sektorze budowlanym i usługowym ledwo wiążą koniec z końcem. dwanaście. Przepaść ukryta za obsesją na punkcie złota. W Dubaju złoto to nie tylko wartość, ale styl życia. Złocone kawy, złote maseczki do twarzy, złocone samochody. Miasto przekształciło złoto w symbol statusu.
Gold Souk to centrum, w którym codziennie zmienia właściciela wiele ton złota. Błyszczące filmy w mediach społecznościowych nieustannie podsycają tę kulturę. Ta efektowna sceneria wzmacnia wizerunek Dubaju, ale jednocześnie przesłania ważną prawdę. W mieście istnieje głęboka przepaść dochodowa. Tuż za witryną bogactwa znajdują się tysiące pracowników zarabiających bardzo niskie wynagrodzenia. Pracownicy ci budują strukturę miasta, ale otrzymują bardzo niewielką część tworzonej przez siebie wartości. Stawanie się Dubaju globalnym centrum handlu złotem wiązało się w przeszłości z pewnymi problemami dotyczącymi przejrzystości. Złoto o niejasnym pochodzeniu, słabe procesy kontroli i szybko zmieniające się ceny. Pomimo wprowadzenia pewnych regulacji na przestrzeni lat, wizerunek błyszczącego złotem Dubaju nadal spotyka się z krytyką. Złoto jest symbolem, którego Dubaj używa do przedstawienia siebie. Jego blask jest bardzo silny. Jednak blask ten często ukrywa nierówności, niepewność życia i niewidoczną pracę. trzynaście. Wioska pochłonięta przez piaski. Al-Madem. W przeciwieństwie do nowoczesnego wizerunku Dubaju, na środku pustyni znajduje się tajemnicze miejsce – Al-Madem. Jest to tajemnicza, opuszczona wioska, w której czas się zatrzymał, a piasek wypełnił domy. Wioska ta, założona w latach siedemdziesiątych jako nowoczesna osada dla rodzin Bendawi, dziś jest całkowicie opuszczona. Domy nie mają drzwi, okna są wybite, a pokoje wypełnione piaskiem. W niektórych domach piasek całkowicie pokrył schody i sypialnie. Nie ma pewnych informacji na temat przyczyny opuszczenia wsi. Niektórzy twierdzą, że silne wiatry i burze piaskowe sprawiły, że domy stały się niezdatne do zamieszkania. Inni opowiadają bardziej tajemnicze historie. Krążą plotki, że wieś zniknęła w nocy i że ludzie uciekli z niej w pośpiechu. Dzisiaj Al-Madem jest interesującym miejscem dla fotografów i miłośników przygód. Gdy słońce świeci wysoko na niebie, piasek wpadający do domów tworzy krajobraz przypominający apokalipsę. czternaście. Młodzież zmuszona do popisywania się. W Dubaju nie jest to luksusowa opcja, ale presja społeczna. Dla młodych ludzi bogaty wygląd stał się niemal sposobem na przetrwanie. W mediach społecznościowych nieustannie prezentuje się luksusowy styl życia. Śniadania za tysiąc dolarów, uczniowie jadący do szkoły Bentleyem, co tydzień nowe torebki, nowe zegarki. W tym środowisku młodzi ludzie oceniają się nawzajem na podstawie statusu. Bycie mniej ostentacyjnym jest postrzegane jako wada. Presja ta jest tak duża, że według przeprowadzonych badań czterdzieści pięć procent młodych ludzi wydaje więcej niż zarabia. Połowa z nich uważa, że zostaną osądzeni, jeśli okaże się, że nie prowadzą luksusowego życia. Zjawisko to nazywa się efektem złotej mirażu. Młodzi ludzie utożsamiają sukces, wartość i rozwój osobisty z przedmiotami materialnymi. Najważniejszym sposobem wyrażania siebie staje się kupowanie drogich produktów.